Dobry wieczór, kochani. Witam się z Wami bardzo serdecznie. Z tej strony Sylwia Bobel, mentorka kobiecości. Prowadzę kobiety do połączenia z żeńską energią, z kobiecością. Przypominam kobietom, jak wielkie mają w sobie zasoby, jak wielka moc kryje się w naszej kobiecości. Na pewno jestem mega propagatorką <laughs> odpoczynku, luzu, relaksu. Pomagam kobietom silnym i niezależnym wprowadzić więcej ciepła, więcej miłości, więcej luzu i relaksu w życiu. Przypominając kobietom, że naprawdę bycie w żeńskiej energii to jest dla nas tak niesamowita jakość, która bardzo wpływa na jakość doświadczenia siebie, na jakość doświadczenia naszych relacji, na to po prostu jak się ze sobą czujemy. Witam Was bardzo serdecznie, fajnie, że przychodzicie. Dzisiaj jestem totalnie inną porą niż zazwyczaj. Przypominam Wam, że od poniedziałku do 8 marca codziennie przychodzę do Was na live'a Randka z Kobiecością, gdzie będziemy sobie rozmawiać na tematy dotyczące kobiecości, dotyczące generalnie naszych tematów życiowych. To będzie bardzo krótki live, taki do pół godzinki, także wpadam do Was z taką inspiracją jeszcze na dobranoc, przed położeniem się do łóżeczka. Mam nadzieję, że moje treści, moja inspiracja, z którą tutaj przyjdę do Was, będzie dla Was pięknym otwarciem się czasami na spojrzenie na pewne rzeczy, na pewne tematy z nowej, innej perspektywy. I dzisiaj przychodzę do Was z tematem podejmowania decyzji. To był temat, który trochę już zaczął się wczoraj i chciałabym go dzisiaj właśnie kontynuować, porozmawiać o tym, jak to jest z tymi naszymi decyzjami, z tym, że kobieta jest zmienna, że kobieta raz mówi tak, raz mówi nie. Dobry wieczór, cześć dziewczyny, witajcie. Powiedzcie mi, jak to jest u Was z podejmowaniem decyzji? Zapraszam Was do rozmowy, bardzo lubię z Wami też rozmawiać, bardzo lubię, jak jesteście obecni na tych live'ach, na tych spotkaniach, bo to też dodatkowo jest dla mnie po prostu inspiracją do tego, żeby właśnie kiedy jest pytanie, czy kiedy jest interakcja, to mi się też naprawdę jeszcze przyjemniej tutaj jest. Także zapraszam Was do tego, żebyście podzieliły się, jak to u Was jest z decyzjami, bo ja przez bardzo długi czas miałam ogromny problem z podejmowaniem decyzji i wiem, że bardzo dużo kobiet ma ten problem i to jest często domena grzecznych dziewczynek. I za chwilę Wam powiem, dlaczego to tak mocno dotyczy grzecznych dziewczynek. Tych, które były wychowywane na grzeczną, tych, które były chwalone za to, że są grzeczne, bo cokolwiek znaczy być grzeczną. Grzeczna dziewczynka to jest taka, która nie wyraża emocji, która nie mówi nie, która zawsze na wszystko się godzi. I oczywiście, kiedy byłyśmy gaszone w naszej ekspresji, kiedy byłyśmy gaszone w naszych marzeniach, w naszych aspiracjach, kiedy dorośli nie pokierowali nas do tego, co jest w naszym życiu naszą ścieżką życiową, nie działaliśmy w zgodzie z naszymi predyspozycjami, z naszą indywidualną energetyką, z naszą osobowością, to jako dorośli jesteśmy po prostu zagubionymi, jesteśmy zagubionymi dorosłymi, którzy nie wiedzą, czego chcą od życia i bardzo ciężko jest wtedy podejmować decyzje. Ja, słuchajcie, miałam kiedyś tak, że nawet bardzo ciężko było mi podejmować decyzję, idąc do restauracji, na co ja dzisiaj mam ochotę, co ja chcę dzisiaj zjeść. Śniadanie to był odruch, w którym po prostu wybierałam to, czego byłam przez całe życie uczona, czyli śniadanie równało się kanapki, bo tak jadłam w domu. I fajnie jest trochę zrobić taką introspekcję w stosunku naszego życia i tak sobie trochę popatrzeć wstecz, żeby zobaczyć, czy Twoje życie, czy to, gdzie jesteś, żyjesz tak naprawdę z tego miejsca, które Ty świadomie wybrałaś dla siebie, czy może jesteś w tym miejscu, bo chciała tego od Ciebie mama, bo może chciał od Ciebie tego tata, albo tak naprawdę podświadomie rodzice mogli Ci tego nie mówić, a Ty podświadomie wybrałaś zawód, czy w ogóle żyjesz dokładnie tak, żeby podświadomie zyskać akceptację któregoś z rodzica. To jest bardzo duży problem, kiedy zaczynamy dojrzewać do momentu, w którym okazuje się, że jesteśmy w miejscu, w którym wcale nam się nie podoba, jesteśmy w miejscu, w którym w ogóle nie lubimy być, a okazuje się, że jesteśmy w tym miejscu tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu wybraliśmy z poziomów nieświadomości, z tego miejsca, w którym po prostu nie skomunikowaliśmy się, kim jesteśmy, dokąd chcemy zmierzać, jakie mamy predyspozycje i co chcemy w naszym życiu tak naprawdę osiągnąć. I to dotyczy i zakładania rodziny, i wybierania partnerów życiowych, i wybierania takiej ścieżki zawodowej, tego gdzie mieszkasz, jak mieszkasz, jak się ubierasz. Naprawdę to dotyczy mnóstwa, mnóstwa aspektów. I kiedy kobieta ma zagubiony ten swój wewnętrzny kompas, a kobiety to są istoty, które są bardzo połączone z intuicją. My po prostu dziewczyny jesteśmy naturalnie stworzone do tego, żeby czuć, do tego, żeby w zgodzie z tą intuicją podążać. My jesteśmy tymi, które mają mega taki piękny, otwarty kanał intuicji, który nam bardzo pięknie podpowiada do tego, który nam bardzo pięknie podpowiada. Intuicja jest nielogiczna. Intuicja jest bardzo często podpowiada Ci rozwiązania, które mogą wydawać się szalone, które mogą wydawać się takie nieprawdopodobne, czy takie odjechane i tak rzeczywiście jest z naszą intuicją. I to fajnie sobie zacząć obserwować właśnie w tym kontakcie codziennym. Ja kiedy zaczęłam łączyć się z intuicją, kiedy zaczęłam widzieć, czy moje decyzje, które podejmuję, są naprawdę moimi decyzjami, to zaczęłam od takich zwykłych sytuacji, jak na przykład zapytanie się siebie, czy na pewno ja chcę takie, czy ja na pewno chcę zjeść takie śniadanie, jak ja dzisiaj wybieram, czy to na pewno jest moje śniadanie, czy to, że nie lubię jakichś potraw, czy to, że nie lubię jakichś kolorów, to na pewno jest moje, czy to jest zaszczepione od mojej mamy, czy od mojego taty. Pamiętam, jak kiedyś pracowałam w Inglocie i tam Tam mieliśmy taką wielką półkę lakierów do paznokci i były kobiety, które przychodziły z partnerami i pytały partnerów, jaki lakier do paznokci mają wybrać, bo one same nie potrafiły zdecydować, bo same tak naprawdę nie wiedziały, nie znały siebie, jaki kolor lubią, który im się bardziej spodoba, więc one wybierały lakier, który spodoba się mężczyźnie. Pamiętam w ogóle wtedy, ja jeszcze nie byłam tego świadoma, że wiecie, że jest coś takiego jak praca z lustrem, że jeśli coś tak bardzo mi triggeruje i tak budzi we mnie jakiś taki impuls, bo ja pamiętam, jaką miałam niezgodę, jak przychodziły te kobiety i one tak oddawały decyzję właśnie temu mężczyźnie, ale to nie było z takiego miejsca, że pomóż mi wybrać między tym a tym, tylko to było z miejsca zadowolenia go, czyli podejmę decyzję, żeby ciebie zadowolić, a nie dlatego, że na przykład zadbam tutaj o siebie. Pracowałam też kiedyś w restauracji jako kelnerka i tam była podobna sytuacja, gdzie przychodziły kobiety z mężczyznami na kolację na przykład, czy na obiad, czy na śniadanie i pytały swoich partnerów, co mają zjeść, bo one nie wiedziały. I to nie jest sytuacja jednorazowa, to była sytuacja bardzo częsta. I pamiętam, że te sytuacje budziły we mnie taki trochę z jednej strony szok, budziły we mnie trochę takie zastanowienie się, że dlaczego te kobiety tak mają, dlaczego one tego nie wiedzą. Ale wiecie, po tym wszystkim ja szłam do restauracji i często oddawałam wybór, nie wiem, jakiejś potrawy, bo wydawało mi się, że ja nie umiem dobrze wybrać. Czy dotyczyło to sukienek, strojów, jakiegokolwiek ubrania, gdzie po prostu pytałam wszystkich o zdanie, czy to jest okej, a nie do końca sprawdzałam, jak ma się z tym moje ciało, jak ma się z tym moja intuicja. Bo wiecie, to bardzo często połączenie z intuicją, podążanie za intuicją wymaga naszej odwagi. Kiedy nie jesteśmy tego nauczone, to naprawdę są sytuacje, w których jest to dla nas tak inne doświadczenie, tak duże przełamanie swoich wewnętrznych schematów, że my po prostu boimy się w to wejść, bo boimy się, że ludzie nas odrzucą, kiedy my będziemy sobą. I kiedy ja zaczęłam łączyć się z moją kobiecością, to na przykład bardzo zmienił się mój styl ubierania. Do tego stopnia, że kiedyś, nie wiem, wstydziłam się nakładać jakieś dłuższe kolczyki, czy jakieś kolczyki z piór, był taki czas, że bardzo je lubiłam, czy założenie opaski na głowę wiązało się z tym, że ja po prostu miałam takie poczucie, że to jest za bardzo odjechane, że za bardzo się wyróżniam, że tak bardzo się tego bałam, ale kiedy zaczęłam łączyć się z intuicją, kiedy zaczęłam odkrywać swoją kobiecość, kiedy zaczęłam naprawdę tak totalnie czuć, czego ja tak naprawdę pragnę w tych codziennościach, te codzienności mega mi zaczęły dawać mi bardzo dużą odpowiedź, to zaczęło się okazywać, że ja mam swój indywidualny styl, że ja doskonale wiem, w czym chcę dzisiaj w co chcę się dzisiaj ubrać. Ja doskonale wiem, w jakim jestem dzisiaj nastroju, co dzisiaj pasuje do mojego nastroju. Ja nie muszę nikogo kopiować, ja nie muszę nikogo powielać, bo ja wiem, kim jestem, wiem, dokąd zmierzam, wiem, dokąd idę, bo mam bardzo mocno, bo mam bardzo duże połączenie z moją intuicją. Ja, dziewczyny, naprawdę uważam, że dla każdej z nas to jest niezwykle ważne. Ja trochę nie lubię mówić w taki sposób, że każdy z nas powinna na przykład, ale uważam, że jeśli ty czujesz, że nie masz kontaktu z intuicją, że gdzieś tam gubisz się w tych opiniach innych ludzi, że kiedy decydujesz o sobie, to musisz zapytać kilka osób, żeby one ci potwierdziły, czy twoja decyzja jest dobra, czy nie. I taki proces łączenia się z intuicją i takiego totalnego pozostanięcia ze swoimi decyzjami w swoim sercu, w swoim rozpatrzeniu, to nie zawsze jest tak, że my od razu wszystko wiemy. Czasami potrzebujemy dać sobie na to czas, potrzebujemy pobyć z tym ze sobą, żeby się upewnić, że to jest moja droga, że to jest moja ścieżka, bo oczywiście z jednej strony czasami intuicja mówi do nas jak taki impuls i ja tak postrzegam takie impulsy, jakieś ważne momenty z intuicji, że one przychodzą jak taki impuls, nawet czasami powiedziałaś, że ta energia jest taka mocna i tak mocno przychodzi i ty po prostu czujesz i wiesz, że to jest twoje, ale wiesz, że jeszcze nie jesteś na to gotowa i ty się na to będziesz przygotowywać i wtedy może przyjść taki moment, w którym będziesz to kwestionować, że coś do ciebie przyszło, że dostałeś jakiś przekaz, że dostałeś jakiś impuls, za którym masz pójść i to jest zupełnie naturalne, że jeśli jeszcze na to nie jesteśmy gotowe, to będziemy przygotowywane, żeby do tego dojrzeć, ale ważne, żeby zrobić tą stronę pierwszy krok, który popchnie ci dalej do przodu, który popchnie ci dalej do życia. Natomiast pamiętam taki moment, to był czas, kiedy przeprowadzałam się z Białegostoku do Warszawy. Ja już wtedy bardzo dużo wewnętrznych spraw i tematów rozpatrywałam w sobie, ale jeszcze miałam tak, że lubiłam sobie zadzwonić do zaufanych osób i zapytać je o zdanie. To nie znaczy, że ja teraz tego w ogóle nie robię. Lubię porozmawiać o jakichś ważnych kwestiach, ważnych tematach z ludźmi, ale mam taką świadomość, że każdy radzi mi tylko i wyłącznie ze swojej perspektywy, więc ja, żeby wiedzieć, czy ta decyzja należy do mnie, pozostaję ze zdaniem drugiej osoby, ale nie przyjmuję je jako moje ostateczne zdanie dla mnie. I to jest często nasz problem, że my chcąc zadowolić innych, podejmujemy decyzje dla naszych bliskich. I to był taki czas, gdzie przeprowadzałam się z Warszawy do Białegostoku i słuchajcie, jeszcze wtedy podjęłam taką decyzję, że ja, to było w ogóle niespodziewane. Ja sama, to przyszło do mnie jak taki impuls, ja sama nie wiedziałam. Naprawdę to było bardzo spontaniczne wydarzenie. Mieszkałam wiele lat w Warszawie i nagle się okazało, że po prostu zaczął wołać mnie ten Białystok i to było takie podjęcie decyzji w tydzień, gdzie tego w ogóle nie planowałam, a nagle po prostu moja sytuacja, los i wszystkie zdarzenia doprowadziły mnie do tego, że przyszł ten moment podjęcia takiej decyzji. I ja wtedy poczułam, że ja poinformuję o tej decyzji wszystkich dopiero jak już będę w tym mieszkaniu w Białymstoku, do którego się przeprowadzałam. Nie rozmawiałam o tym z nikim, nie dzwoniłam do nikogo, nie pytałam żadnych osób, co one o tym myślą. Ja pozostałam z tą decyzją w swoim sercu Bo wiedziałam, że kiedy będę o to pytać wszystkich wokół, to oni za bardzo rozproszą moją uwagę i ja stracę swój wewnętrzny kompas. I są takie momenty i takie sytuacje, gdzie my czasami gubimy swój kompas i wtedy naprawdę niesamowicie przydają nam się nasi bliscy, którzy nas bardzo dobrze znają i którzy nie będą nam narzucać swojej wersji, swojej wizji. To wymaga bardzo dużej świadomości, żeby nie narzucać komuś swojej wersji, swojej wizji, swojej perspektywy, ale mam to szczęście, że mam wokół siebie takie osoby, które pomagają, które wiedzą, jak zadać mi pytanie, które na tyle dobrze mnie znają, że pomagają mi naprowadzić siebie na ten dobry tor. I ja też jako mentorka widzę tak swoją ścieżkę i widzę tak swoją drogę, że ja pracuję z kobietami, pomagając im skoczyć na ten ich właściwy tor. Ja nie widzę siebie jako mentorkę, która dyktuje, jak masz żyć, która ci powie, to jest jedyna słuszna droga. Ja widzę siebie jako tą kobietę, tą mentorkę, która po prostu trochę wcześniej przeszła tą drogę i to nie znaczy, że w jakikolwiek sposób jest lepsza, to znaczy, że mam doświadczenie, dzięki którym mogę się z Tobą podzielić. I mogę się nim z Tobą podzielić, pokazując Ci, jak ja przeszłam tą drogę, ale też zadając Ci pytanie taki sposób, czy prowadząc Cię różnymi sposobami i narzędziami, jak chociażby taniec intuicyjny flow dance, w taki sposób, żebyś Ty połączyła się z tym miejscem, w którym Ty wiesz, z tym miejscem, w którym masz jasność i klarowność, tym miejscem, w którym nie stawiasz nad sobą autorytetów, które wiedzą lepiej, które mają jedyną słuszną prawdę, tylko w tym miejscu, w którym naprawdę zanurzasz się do środka i znajdujesz tam swoją klarowność na temat tego, jak ty chcesz przeżyć swoje życie. Wiecie, znam mnóstwo, ogrom takich sytuacji, gdzie kobiety to czy być w relacji, czy zostać w tej relacji, czy ten partner jest okej, czy nie okej, uzależniają od tego, co myśli mama na temat partnera, co myśli przyjaciółka na temat partnera i naprawdę ludzie mają przeróżne doświadczenia. I każdy, szczególnie jeśli takie osoby na przykład nie pracują nad sobą za dużo, to one tym bardziej będą na siebie projektować swoją wizję, więc potrzeba tutaj mocnego wewnętrznego kompasu, żeby zawsze stać mocno za sobą i stać mocno za sobą również w decyzjach. Bo wiecie, co nam daje decyzyjność? To jest wzięcie odpowiedzialności za swoje życie, bo kiedy ty nie podejmujesz decyzji za siebie, to ktoś prędzej czy później podejmie ją za ciebie. Kiedy ty nie decydujesz się, że jeśli jesteś w nieszczęśliwej relacji, nie decydujesz się coś z tym zrobić. Ja nie mówię, że decyzją musi być od razu odejście z relacji, bo może być tak, że twoją decyzją będzie podjęcie pójścia na terapię, czy zrobienia coś z tego, pójścia na jakiś kurs, przeczytania jakiejś książki i ta decyzja może ci doprowadzić do tego, że będzie lepiej w twojej relacji.
Za decyzją idzie wzięcie odpowiedzialności i my często, kiedy unikamy podjęcia decyzji, my tak naprawdę unikamy wzięcia odpowiedzialności i my tak lubimy przerzucać tę odpowiedzialność na przyjaciółki, na partnera, na mamę, na tatę i stajemy się w takiej wersji, w takiej opcji jak ofiary. I brak decyzyjności dziewczyny to jest bardzo często brak zintegrowanej energii męskiej, czyli tej energii, która daje nam sprawczość. Ja uwielbiam teraz podejmować decyzje, bo dzięki decyzji, oczywiście bywają w moim życiu decyzje, z którymi potrzebuję pobyć dłużej i które nie są takie łatwe do podjęcia, ale lubię to, że ja mogę sama stanowić o sobie. Lubię to, że ja mogę sama o sobie zadecydować, w jaką stronę chcę pójść w moim życiu. Lubię to, że decyzyjność daje mi sprawczość, czyli ja mogę coś wprawić w ruch, bo wzięcie odpowiedzialności za siebie powoduje, że my z tą odpowiedzialnością mamy realny wpływ na nasze życie. I to jest fantastyczne, że my zaczynamy mieć wpływ na nasze życie. To jest fantastyczne, że mamy tą świadomość, jak bardzo mamy duży wpływ na nasze życie. Bo pamiętaj o tym, że twoje życie jest wynikiem twoich decyzji, decyzji każdego dnia. Podjęcia decyzji rano, czy ty rano, wstając rano, będziesz scrollować telefon, czy może zrobisz sobie chwilę jakiejś praktyki, która pomoże ci osadzić się w sobie i będziesz ten dzień przeżywała z miejsca ja, a nie z miejsca tego, co wrzucają nam media społecznościowe i wrzucają nam jakieś różne treści, które po prostu zaśmiecają nasz umysł. Od twojej decyzji zależy, co będziesz jadła. Twoje decyzje, to jak będziesz dbała o swoje ciało, będą miały efekty za 10, 20, 30 lat tak naprawdę. My już teraz pracujemy na to, co będziemy mieli właśnie za ten czas. To nasze decyzje doprowadzają nas do tego, gdzie jesteśmy w naszym życiu. Więc unikanie tych decyzji powoduje, że my wycofujemy się z naszego życia i pozwalamy, żeby to ktoś przejął za nas rolę tego, który nawiguje naszym życiem. Więc to jest naprawdę niezwykle ważne, żeby umieć zdecydować, czego ja chcę od życia i podejmowanie decyzji to jest w ogóle mega sexy. To powoduje, że my w jakiś sposób stajemy się bardziej pewni siebie, stajemy się bardziej atrakcyjni, zarówno kobiety, jak i mężczyźni i to powoduje, że fajnie jest po prostu widzieć, że osoba jest decyzyjna, bo to też trochę mówi o tym, że osoba jest świadoma po prostu, czego chce od życia, a co tak naprawdę może być bardziej atrakcyjnego niż kwestia tego, czego ja chcę od życia. No jakby jest dużo kwestii, które pobudzą naszą atrakcyjność. Tutaj jeden mężczyzna pisze, mężczyzna ma być decyzyjny na randce i w ogóle dla kobiety. Zgadzam się z tym. Jeśli chodzi, właśnie dlatego mówię, że brak decyzyjności u kobiet jest wynikiem braku zintegrowanej energii męskiej, takiej zdrowej energii męskiej, która daje nam sprawczość. Jeśli chodzi o dynamikę relacji męskiej i żeńskiej, tak, w relacji, kiedy mamy, nie wiem, idziemy na randkę, kiedy jesteśmy z partnerem, To właśnie mężczyzna jest tym, który ma podejmować decyzje, to powoduje, że kobieta może się czuć zaopiekowana, rozgościć się wiecie, w takim stanie jestem i po prostu będę tutaj ozdabiać ten czas. To odciąża w jakiś sposób kobiety podejmowania decyzji i taki mężczyzna, który świadomie, mocno stoi w swoich decyzjach, to też jest ten mężczyzna, który jest mega atrakcyjny. Natomiast to nie znaczy, że mamy decyzyjność za siebie oddawać innym osobom. Oddawać, wiecie, tak jakby chociaż ten kolor lakieru do paznokci, że są rzeczy, są kwestie w naszym życiu, które my same potrzebujemy zdecydować, gdzie musimy postawić się jak dorosła kobieta, która jest świadoma swojej wartości, która jest świadoma, dokąd zmierza i postawić swoją decyzję, podjąć ją za siebie. Są takie decyzje, których nikt za nas podjąć nie może. Ale natomiast w kwestii relacji to jest temat bardzo złożony i tak po prostu, tak, zdecydowanie jest tak, że tutaj w dynamice relacyjnej to się trochę już zmienia i czasami trzeba po prostu pozwolić sobie nie podejmować pewnych decyzji, tylko zaufać, że ktoś również podejmie dobrą decyzję dla Was jako dla relacji. Słuchajcie, ja przeczytam jeszcze komentarze, które się pojawiły. Edyta, Sylwia, cudownie wspierasz dziewczynę w swoich projektach, dziękuję Ci, kochana. Dzisiaj zaczęłam dzień z Twoim tańcem, czuję lekkość, radość, dziękuję. Wow, cudownie. Dziewczyny, zapraszam Was bardzo serdecznie do wydarzenia Flow Dance. To jest wydarzenie, które będzie łączyć taniec intuicyjny i głęboką pracę z podświadomością poprzez właśnie pracę z ciałem. Ja kocham pracować z ciałem. Jest to dla mnie jedno z najfantastyczniejszych narzędzi i właśnie połączenie z intuicją otwiera nam taniec, otwiera nam po prostu jakby ten kanał do tego głębokiego połączenia ze sobą, dlatego że w tańcu tak bardzo rozluźniamy swoje ciało, pozwalamy, żeby nasza energia swobodnie płynęła, wtedy mamy dostęp do tej naszej rzeczywistej, realnej energii, tej, przez którą przychodzą do nas odpowiedzi. I ja takie największe przekazy, największe informacje a propos mojego życia, a propos różnych kierunków miałam, słuchajcie, właśnie podczas tańców, podczas różnych ceremonii w trakcie tańca, gdzie w ogóle nie robiłam tego po to, żeby podjąć jakąś decyzję, ale właśnie bardzo często taniec tak mocno otwierał ten mój kanał świadomości, takiego przepływu i tak dużego połączenia ze sobą, że dostawałam jasne i klarowne wizje, jasne i klarowne odpowiedzi, jak mogę dalej pokierować swoim życiem. I dla mnie to jest naprawdę po prostu genialna praca, genialna metoda tańca z ciałem. Flow Dance to jest moja własna metoda tańca intuicyjnego, która łączy w sobie różne techniki tańca. Od ecstatic dance poprzez 5 rytmów, poprzez biodanzę, jakby tam w ogóle nie mam określonego jakiegoś takiego stylu jednego, ja po prostu Tym tańcem przekazuję to, w jaki sposób ja czuję taniec, to w jaki sposób ja czuję prowadzenie i to jest dla mnie tak naprawdę taniec, w którym możemy uwalniać blokady, ale przede wszystkim jest to taniec integracji potencjałów, czyli otwarcia się na nasz potencjał, bo to nie jest takie oczywiste, że kiedy stajemy do swojego potencjału, to życie zaczyna nam się super od razu układać i jest nam fajnie. Bardzo często im bardziej stajemy do naszego potencjału, tym bardziej nasze ego próbuje nas zatrzymać, do tego stopnia, że wywala nam poczucie winy, że my chcemy tak fajnego życia, że właśnie boimy się podjąć nasze decyzje, że z podświadomości wylewają się takie tematy, które powodują, że my gubimy nasz kompas, gubimy nasze centrum i właśnie w tańcu intuicyjnym możemy zobaczyć, czy nasze ciało jest w ogóle gotowe to przyjąć, czy nasze ciało jest na to otwarte, czy nasze ciało jest otwarte na ten potencjał, na te zasoby, na które ja chcę się otworzyć. I właśnie będziemy to robić w tym tańcu intuicyjnym. Flow Dance to będzie 5-dniowe wydarzenie, taki mini kurs, mini warsztat pracy z ciałem i głębokiego połączenia się z intuicją, który zaczynamy 17 marca i zakończy się w dniu przesilenia wiosennego, czyli 21 marca, kiedy zaczyna się wiosna. To jest dla mnie w ogóle tak niesamowity czas, gdzie będziemy przechodzić z zimy do wiosny i właśnie w tym tańcu integrować głębokie połączenie ze sobą, głębokie połączenie z tym kanałem, tym czystym kanałem w nas, w którym są odpowiedzi, w którym wiemy, dokąd zmierzamy, w którym wiemy, jakie decyzje podejmować. Właśnie dlatego, że wiosna to jest czas, w którym my już wchodzimy w ruch. To już nie jest do końca ten czas, w którym jakby wiadomo, że wiosną też będą takie momenty, że się zatrzymasz, że będziesz bardziej odczuwać pewne tematy. Natomiast zima to jest właśnie ten czas, gdzie my jesteśmy najbardziej połączone z intuicją, z odczuwaniem, jak ja chcę pokierować swoim życiem, gdzie ja chcę pójść dalej. My jesteśmy bardzo w środku, to jest ta żeńska energia, zima to jest ta żeńska energia bycia w środku, bycia w kontakcie ze sobą, bycia w głębokim połączeniu z tym, co jest dla nas ważne. I dlatego też podjęłam taką decyzję, że to wydarzenie będzie właśnie jeszcze w tej energii zimy, czyli tego głębokiego połączenia, żeby z jasną i klarowną wizją mogła wejść w okres wiosny. Do Dnia Kobiet, do 8 marca możecie do tego wydarzenia dołączyć za połowę ceny, czyli 111 zł. Od 9 marca cena wskakuje na 222 zł i zapewniam Was, że to będzie przepotężne wydarzenie, dlatego że ja sama jestem teraz w mocno przełomowym czasie, bardzo przełomowym momencie i wiem, że tam wydarzy się wiele piękna, wiele dobrego, bo wiem, co teraz zadziewa się we mnie i do jakiej energii będę Was zapraszać, także zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Wszystkie osoby, które już miały okazję uczestniczyć w poprzednich edycjach Flow Dance i dla wszystkich osób, które jeszcze nie miały możliwości doświadczenia tańca intuicyjnego ze mną, to zapraszam Cię na maksa bardzo serdecznie.
Duch Twoje Ho'oponopono to kosmos. Kosmos duszę naprawia w głębi podświadomości. Tutaj mówisz o moim Ho'oponopono, może nie wszyscy wiecie, że ja jestem też autorką utworu Ho'oponopono, autorką, śpiewam utwór Ho'oponopono, który możecie znaleźć na YouTubie. Fajnie, że o tym powiedziałeś. Dzisiaj jest wieczór, więc możecie sobie, słuchajcie, posłuchać Ho'oponopono na takie wyciszenie, na ukojenie, na połączenie się ze sobą. A jeśli czujecie, że chcecie wejść to jeszcze głębiej, to zapraszam Was bardzo serdecznie właśnie. Flow Dance, połączenie, 17-21 marca. Słuchajcie, za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Możecie mi dać znać w komentarzach, co wynosicie z tego live'a, co wynosicie z tego spotkania. Postanowiłam, że te spotkania Randka z Kobiecością właśnie w tym tygodniu to będą takie szybkie zajawki, żeby podzielić się z Wami jakimś tematem, do czegoś Was zainspirować i jestem mega ciekawa, jak Wam się podoba taka forma, więc zostawcie mi feedback. Może czujecie, że ten live, że to spotkanie będzie inspirujące dla jakiejś Waszej bliskiej osoby, bliskiej kobiety. Podeślijcie, udostępnijcie, będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna, a ja za dzisiaj dziękuję, życzę Wam wspaniałych snów i dobranoc. Ściskam.